Mszaki występują na całej kuli ziemskiej. Rosną wszędzie tam, gdzie w środowisku jest dużo wilgoci. Od pozostałych roślin różnią się przede wszystkim prostszą budową oraz przemianą pokoleń. U mszaków pokoleniem dominującym jest gametofit. Należą do roślin zarodnikowych, czyli takich, które rozmnażają się bezpłciowo za pomocą zarodników. O przemianie pokoleń mówimy, gdy w cyklu życiowym organizmu występują na przemian dwa pokolenia, jedno rozmnażające się płciowo i drugie, rozmnażające się bezpłciowo. W przypadku roślin, a więc także mszaków, pokoleniem rozmnażającym się płciowo jest gametofit, pokoleniem rozmnażającym się bezpłciowo, sporofit. Mszaki nazywamy umownie prymitywnymi organowcami, ponieważ nie wytwarzają właściwych organów wegetatywnych, korzenia, łodygi i liści. Ich odpowiednikami są chwytniki, łodyżka i listki. Budowę mszaków prześledzimy na przykładzie mchu płonnika. Płonnik jest pospolitym składnikiem naszych lasów. Zwykle wraz z innymi mchami tworzy tam charakterystyczną warstwę mszystą. Jego ciało składa się z zielonej, gęsto ulistnionej łodyżki z chwytnikami oraz bezlistnej łodyżki z zarodnią. Ulistnioną łodyżkę płonnika od zewnątrz chroni tkanka okrywająca. Pod nią znajduje się niewyspecjalizowany miękisz, którego komórki mają chloroplasty. Centralną część łodyżki zajmują żywe komórki transportujące produkty fotosyntezy oraz martwe komórki transportujące wodę. Komórki przewodzące płonnika mają znacznie prostszą budowę niż komórki łyka i drewna roślin naczyniowych. Z łodyżki płonnika wyrastają delikatne listki. Na powierzchni listków znajdują się liczne słupki komórek z chloroplastami. Zadaniem tych słupków jest przeprowadzanie fotosyntezy, ale także gromadzenie wody. Nitkowate chwytniki mocują łodyżkę do podłoża, ale nie służą do pobierania wody. Zielona, ulistniona łodyżka z chwytnikami jest gametofitem.
W szczytowej części gametofitu powstają organy rozrodcze rodnie lub plemnie. W nich powstają komórki rozrodcze. Zalety. Regulują bilans wody. Chronią glebę przed erozją i wysychaniem. Biorą udział w tworzeniu warstw gleby. Są roślinami pionierskimi. Wykorzystywane w kosmetyce, na przykład borowina.